Siemka pozytywni. To jest ten moment, o który nie prosiliście. To jest ten moment, na który nie zasłużyliście. A jednak nastąpił. Pamiętacie, może kiedyś robiłem takie coś jak Wieloryb Challenge. I polegało to na tym, że wykonywałem zadania, które były jakby niebezpieczne podobno, że tam było, powiedzmy, że wytnij sobie na ręce żyletką jakieś tam cyferki, a ja to było napisane po angielsku, a ja to wtedy tak czytałem i tak przetłumaczałem, że to wychodziło strasznie niegroźnie, śmiesznie i to była ogółem parodia. Czyli na przykład zamiast wyciąć sobie jakieś wzorki na ręce, to ja wycinałem coś na piersi z kurczaka.
To jest kurwa największy rak. Ja nie będę już nawet tego komentował, nie? Nawet jak ktoś tego nie widział, to niech lepiej nie ogląda. <laughs> Szczególnie te pierwsze odcinki. To jest taki rak. Taki rak. Kurwa, taki rak.
Wielu się to podobało.
Taki rak. Kurwa, taki rak.
Mianowicie tak, od razu to będzie taki odcinek połączony wstęp plus dzień pierwszy. I co to jest? Już wiecie, co to jest, bo umiecie czytać tytuł, ale ja już wam powiem to oficjalnie, jest to Różowa Panda Challenge. Brzmi strasznie gejos, strasznie genialnie. Ja wiem o tym, ja wiem. I o co tu chodzi? Ogółem to jest takie jakby przeciwieństwo niebieskiego wieloryba. W niebieskim wielorybie polegało to na tym, aby eksponować swoją depresję i w ogóle takie chore rzeczy, a w różowej pandzie chodzi o to, żeby być szczęśliwym, pozytywni i dzisiaj będziecie szczęśliwi razem ze mną, jeśli chcecie się ze mną bawić. Jak nie chcecie wykonywać tego zadania, to też nie wykonujcie tego zadania, tylko po prostu komentujcie w komentarzach, jak mi poszło, czy wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę oczywiście dla zachęty, żeby mi było bardziej pozytywnie i żeby było szczęśliwie po prostu. Łapki dają szczęście. Uhuhu. Pierwszy dzień. Już wam czytam zadanie z pierwszego dnia. Na wstępie od razu mogę powiedzieć wam, że będzie 20 dni, z czego 10 i 20 dzień będą podsumowaniem komentarzy i moich zadań. A więc tak, dzisiaj jest pierwszy dzień. Przytul osobę, która się tego nie spodziewa. Pewnie już wiecie, kto mnie zna, to pewnie wie, kogo przytulę. Przytulę Chibi, moją ukochaną dziewczynę, bo ona się tego nie spodziewa. Ona myśli, że ja teraz nagrywam coś innego i ona sobie tam na górze siedzi na laptopie i coś sobie tam czyta czy ogląda, a ja nagle przyjdę i I ją przytulę. Zróbmy to, nie? Zróbmy to. Jeszcze dodatkowo ja tam zostawiłem kamerę. Udawałem, że coś tam, no potem będę nagrywał, to zostawię tam kamerę. W sumie nawet nie musiałem tłumaczyć, bo ona tam była zajęta jakimś laptopem. Nie wiem, czy to dokładnie widać ją tam siedzącą na łóżku i mam nadzieję, że się teraz nie masturbuje, bo to by było trochę fajne. Wy ją widzicie, ja nie wiem, co ona robi teraz, bo magią montażu wy to zobaczycie, a ja tego nie widzę. Ale dobra, chodźmy tam, przytulimy ją mocno i to będzie koniec odcinka. Na tym polega całe zadanie dzisiaj. Zróbcie to ze mną. Zachęcam, jeśli chcecie, to napiszcie też w komentarzach oprócz swojej opinii, wrażeń i tak dalej. Napiszcie też, jak wam poszło, kogo przytuliliście i tak dalej. Polecam, to jest bardzo fajne zadanie. Tak znienacka, tak wiecie, tak i tak ten. Zajebiste będzie. Uwaga, idziemy. Okej, to sneaky peeky, uwaga. Sobie to tak przykręcę. I ja będę... Czekajcie, muszę jakąś ściemę zrobić. Dobra, coś tam powiem, uwaga. Teraz nie będę do was mówił, bo się kapnie, że ja mówię do was. Lecimy. Ja już skończyłem.
Cisza.
Tulimy ją! Tulimy ją!
Co się dzieje?
Tulimy ją!
Bezpiecznej party. Przecież nie ja.
Chibi się zaskoczyła, zajebiście, co? Udało się. Udało się, ha, ha, ha. A tu mamy ukrytą kamerę, która nagrywała cały czas Chibi.
Naprawdę?
Także mam nadzieję, że ona się nie masturbowała. Widzicie, jest wszystko nagrane. Ha, ha, ha.
Ale to jest okropne!
Zajebiste. Tu, du, du.
A ja tutaj się po cyckach macałam i co teraz?
Nie mogę się doczekać, aż to obejrzę.
Ej, weź, bo ja tutaj spałam, a...
<laughs>
Odejdź mi stąd.
Wstydzisz się?
Tak!
<laughs> Kluska, jak to skomentujesz?
Przykro się mi robi.
Kluska. Ty.
Ja tamta kamera nie nagrywała, nie?
Co tam, Kluska? Nie nagrywała w ogóle. <laughs> A teraz wam zrobię taką małą zapowiedź. Czego możecie się spodziewać jutro? Jutro zadanie brzmi: narysuj. Albo nie, ja wam nie będę mówił całych zdań. Ja wam będę mówił tak po troszku, żebyście mogli się zastanawiać, o co chodzi. <laughs> Jeśli wam się podobał dzisiejszy odcinek, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, dzwoneczek, powiadomienia i tak dalej. I widzimy się jutro. Na razie.